Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Silverek, a oto kolejny odcinek Dragon Age Początek. No i dzisiaj jesteśmy dalej na szczycie wojownika, a ostatnimi czasy zabiliśmy upiora, który przejął babcię pana Lewiego Draydena, czyli Sofię Draven, tak Draven, Dryden, a teraz dostaliśmy awans za przeczytanie jakiegoś wpisu do kodeksu. Świetnie. I sobie ten awans jak najchętniej rozdamy, punkty zainwestujemy. Siły chyba mam już wystarczająco, więc ściśle... Hmm, wcale nie mam. Ale ściśle chyba najchętniej rozdam sobie coś innego, moje tutaj kochane umiejętności. A propos... Hmm, albo może kondycji trochę nie, kondycja nie ma sensu. Może trochę w siłę woli, że posiąść większe ilości hmm, zasobów wytrzymałości. Nie czuję jak rymuję. Bo tutaj pięć punktów wytrzymałości na każdy poziom, więc w sumie może być. Siła woli troszeczkę się jej przyda. Na pewno nie pomyliłem statystyk? Tak, dlatego mam wytrzymałość. pięć wytrzymałości, bo małe to daje, a pięć wytrzymałości to nie jest wcale aż tak mało. Tutaj możemy wzmocnić Berserkera. Hmm. Która jest bardzo fajna. Albo możemy zainwestować sobie w cios krytyczny. Ściśle i tak za bardzo tej wytrzymałości mimo wszystko mieć nie będziemy. Więc ja byłbym właśnie za inwestycją w ulepszenie trybu Berserkera. I teraz proszę bardzo, Berserker.
Powinno pójść łatwo.
I chyba jeszcze będą włączyć niezłomność. Już nie starczy punktów. Starczy! Na styk! Opłacała się w takim razie. Mamy cztery tryby włączone jednocześnie. Mamy dzięki temu... Są bazowe czy nie bazowe? W sumie to dobre pytanie, czy są bazowe czy nie bazowe. Się tego raczej nie dowiemy zbyt prędko. trzydzieści osiem i trzy. Czy to są bazowe obrażenia, a my jeszcze mamy tutaj te trzy wzmocnienia, to sądzę, że jesteśmy w stanie osiągnąć jakieś pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt punktów obrażeń, co jest dużą wartością. Naprawdę bardzo dużą. A, powłóczący mi nogami szkielecik. Dobra. Zobaczmy, gdzież to wyjście prowadzi. Chociaż domyślam się, że do wieży maga, o którym wcześniej wspominała Sofia. I od razu walka. Szkoda, że mi się to jeszcze pasywki, raczej pasywne aktywki nie pouruchamiały, no ale dobra. Wasza dwójka tutaj naprzód, pieseł tutaj może zostać, żeby chronić nasze dwie paniuśki.
Już się robi.
O, jedna paniuśka niechaj przymrozi, druga niechaj przyszpili. I powinno być wszystko w jak najlepszym porządeczku. Okej, dwójeczka. A te nasi wojownicy już miażdżą szkielety. Alistair, naprawdę nie mam pojęcia co zrobił, miał tu niby pójść i pomóc, ale pola sobie gdzieś indziej. Mniejsza o niego naprawdę. Ogień zaporowy chwilowo dostępny, a to umiejętność jakaś taka super potężna to nie jest, jak dobrze pamiętam.
Jednakowoż zawsze warto mieć ją włączoną. Tę całą trójeczkę. I przy okazji mi napisał, żebym walił te uruchamianie zdolności, jeżeli o, mamy tutaj wpisane, ponieważ podobno ono się one wyłączają te uruchamianie, jeżeli mamy już wcześniej zdolność włączoną. Ale nie widzę, żebym tylko się... O, może poza tutaj a właściwie naszym głównym heroesem, to chyba nikogo innego nie mam czegoś takiego. O, jeszcze tu mam. Ale to tylko ta to dobrze tam wyłącza, bo tam przełącza na inny po prostu, a to jest zdolność nie wyłącza je ogólnie. Chyba strzału nie mogę włączyć, no nie fajnie, ale idziemy dalej. Nie będziemy stać i czekać. Jak jakiś początkujący, w ogóle przeciwnicy nas wykryli przez drzwi, no a to nic dziwnego, bo nie jak taka, taka chodząca puszka chodzi, to słychać go z dystansu. Naszego biednego Dumbledora, biedna puszeczka, no. A nasza, kurczę, łuczniczka zaczyna być przydatna, bo strzela z tych strzał jak karabinku maszynowego, ale obrażenia nie są w żadnym wypadku zadowalające. Jak mówiłem, łuczników naprawdę tutaj w Dragon Age'u, no, nie lubię. Tego może najpierw jakoś innego ją zamienimy, ale to jeszcze daleka przyszłość będzie przed nami. Aktualnie tylko mogę ją zamienić na Stena. Sten, mamy już jednego wojownika walczącego dwuręczną bronią, więc nie chcę mieć dwóch takich samych postaci. Notatki na temat zdolności. To opisy, to opisy starych badań prowadzonych przez maga Aven, Avernusa. Szereg eksperymentów zracjonalizowanych zwią, zwięzłym, pozbawionych jakichkolwiek emocji językiem. Zreali, zrelacjonowa, zrelacjoni, zrelacjonowanych zwięzłym, pozbawionym jakichkolwiek emocji językiem. Wow. Pol, polska mowa, trudna mowa.
Dzień trzydziesty drugi. Obiekt nie reaguje na jakiekolwiek bodźce. Sprawdzanie progu bólu nie dało żadnych rezultatów. Pozostały tylko trzy obiekty. Dzień osiemdziesiąty drugi. Gdyby tylko udało mi się powtórzyć niezwykły sukces z poprzedniej nocy. Energia elektryczna to wyłącznie katalizator. Kluczowe znaczenie ma krew. Dzień dziewięćdziesiąty siódmy. Energia i krew. Kolejne przypadki ich stosowania zaowocowały powtórzeniem rezultatów. Przypuszczam, że sukces osiągnąć można za pomocą metod alchemicznych. Nie ma już jednak więcej obiektów. Gdyby tylko udało mi się zdobyć jeszcze jeden. Albo tuzin. Jakich wspaniałych rzeczy mógłbym dokonać.
Czyli nasz towarzysz ładnie sobie poeksperymentował. Mikstura alchemiczna. Mikstura wydaje się stanowić kulminację przerażających badań Avernusa. Obiecuję wyzwolić ukryty potencjał skażonej krwi wypitej podczas dołączenia.
Na razie ją zostawmy w spokoju. O. Pisują tortury, dobra.
Dobrze.
Też jakaś księga jest. Postąpione notatki należące do maga Avernusa. I zejście na dół z powrotem, albo przejście do jakiejś większej sali. Tylko ta mikstura, czy my chcemy ją kuźwa wypić, czy my jej nie chcemy wypić? To jest dobre pytanie. W sumie wypiliśmy już nawet krew mrocznych pomiotów, więc raz się żyje. Tak, tak. Wypij zawartość fiolki. Let's do this. Leroy Jenkins! Twoje ciało przeżywa ból, ale wraz z bólem przychodzi siła i odrobina zrozumienia. Masz dostęp do nowych zdolności. Jak dobrze pamiętam, to blokowało chyba osiągnięcie Diabolista, ale nie tylko to, bo także blokowało jakieś umiejętności. Nie pamiętam, czy jakieś ym, też złe efekty się z tym wiązały, ale umiejętności są całkiem fajne. Mamy tutaj żądzę krwi. Wojownik rozlewa swoją własną skażoną krew, zwiększając szybkość ruchu, szybkość ataku oraz szansę na trafienie krytyczne. Jednakowo używając tego trybu wojownik otrzymuje zwiększone obrażenia i przez cały czas traci żywotność. Czyli po prostu wzmocnienie w zamian za punkty zdrowia, na pewno warte tej uwagi. No i także krwawa furia. Wojownik rozbryzguje skażoną krew, ale powoli, aby powalić pobliskich wrogów, którzy mogą jednak odeprzeć ten atak, zadając test na odporność fizyczną. Użyć upływ krwi powoduje stratę żywotności. Czyli chyba jakiś obszarowy slow stun, coś takiego? Jednakowoż po co mamy o tym myśleć, skoro mam te moje święte karteczki. No i tak, jeżeli chodzi tutaj o te zdolności, ta pierwsza to zabiera nam krew w zamian za moc, że tak powiem. No za mało wytrzymałości? To ona też wymaga wytrzymałości? Jakim to niby prawem? Czy bardziej lewym? No cóż, pewnie takie jakby... A, bo jest koszt życia. Okej, teraz to ma sens. Ona powoduje nam mniej więcej to, że dostajemy dwadzieścia pięć procent szybkości ataku, dziesięć procent szans na krytyczne uderzenie, a także dwadzieścia procent szybkości ruchu. Jednakowoż tracimy o, dwanaście zdrowia na co dwie sekundy, a także otrzymujemy dwadzieścia procent więcej obrażeń. Jak do D P S-ingu, czyli do zadawania obrażeń jest świetne, no jednak w przeciętnej walce używanie tego może być zbyt niebezpieczne. Zaś druga zdolność, o ta tutaj, Blood, powoduje mniej więcej to, że zadajemy odpychem przeciwników i to kosztuje czterdzieści punktów zdrowia. Okej. Alistair, cóż tam w ogóle u ciebie, słuchaj, z poziomkiem, towarzyszu mój. Kondyszkę byśmy panu rozwinęli troszeczkę. Alistair bicka pakuje, chociaż nie. Alistair, przepraszam cię bardzo, wiesz, to, to ty siły potrzebujesz, bracie. W tym momencie. Śmiałość. Śmiałość w przypadku tanka akurat jest bardzo sensowna. Tłumaczyłem wam mniej więcej, co śmiałość robi wcześniej w którymś tam odcinku. Obezwładnienie to jest też świetna zdolność. Albo balans tarczą. Hmm. W sumie balans tarczą mi w tym momencie dalej Alistaira najmniej potrzebny. Byłbym za drwiną, żeby po przeciwniku ma się przyciągać. Najbardziej taka umiejętność użyteczna i potrzebna jak najszybciej się da. W ogóle czemu szał mi tutaj zniknął?
Nie mam pojęcia. Czemu ten szał znika? Ach, bo jak będziesz dostaje karę do regeneracji wytrzymałości. Okej, rozumiem. Rozumiem.
Zaczynajmy.
Teraz to wszystko ma powoli sens. Dodatki na temat zdolności już daliśmy. Mamy teraz tutaj zamiast już Avernusa,
Słyszę cię. Pozwól mi się skoncentrować.
który się kapkę postarzał. A piesek sobie drapie w najlepsze.
Nawet w tej chwili demony próbują uzupełnić swoje szeregi. Czy to tobie należy dziękować za to mile widziane, acz tymczasowe zachwianie równowagi?
Hmm. Szary strażnik ma? To ty jeszcze żyjesz?
Ledwo. Zostało mi bardzo mało czasu.
Ostrożnie. Ten człowiek zajmował się sprawami zakazanymi przez Stwórcę. Może i wygląda na słabeusza, ale ja mu nie ufam.
A więc Stwórca ci o tym powiedział, tak? To ludzie w swej krótkowzroczności zakazali badań, które prowadzę, nie Bóg. Dość tego. Co tu robisz? Co zamierzasz?
Hmm, odzyskać to miejsce. Hmm, widziałem efekty twoich eksperymentów.
Były konieczne. Każdy sposób zdobycia choćby strzępu informacji, dzięki której możliwe byłoby pokonanie demona, był uzasadniony. Jako strażnik powinieneś zdawać sobie z tego sprawę.
Konieczne? Konieczna to jest wizyta w wychodku po ośmiogodzinnej podróży. Dla przyzywania demonów nie ma usprawiedliwienia.
Hmm, uroczo.
Dlatego zawsze jest warto mieć Alistaira w drużynie. Bo każdego zgasi. O, chcę poznać odpowiedź na kilka pytań.
Zastanawiam się, o co może chodzić. Pytaj.
O, jak przetrwałeś te wszystkie lata?
Zakon postępuje głupio, zakazując korzystania z magii krwi. Jest tyle tajemnic do odkrycia. Moje ciało zaczęło się rozkładać, ale znalazłem sposób, by spowolnić ten proces. Wszystko ma jednak swoje granice.
Żadna choroba ci nie dopadła, czy coś? Albo co w ogóle jadłeś, takie pytanie. Opowiedz mi, co się tutaj stało.
Co by komu przyszło po opowieściach? Arland od dawna już nie żyje. Podobnie jak wszyscy spiskowcy biorący udział w przygotowaniach do rebelii. Ciało Sofii porusza się i mówi, ale i ona jest już martwa.
Hmm. Król Arland był tyranem?
Rządził za pomocą strachu i trucizny. W swej perfidii skłócił ze sobą całą szlachtę, która starła się w przerażającej bitwie. Uważaliśmy go za potwora. Zgromadziliśmy sprzymierzeńców i zorganizowaliśmy powstanie. Ale wraz z upływem czasu nasza porażka poszła w zapomnienie, nieprawdaż?
Wtedy zdawało nam się, że to sprawa niecierpiąca zwłoki. Tymczasem królestwo nadal istnieje.
Co się stało z rebelią?
Zbyt wiele ust, które trzeba by zamknąć. Nawet magia nie da sobie z tym rady. Tak więc spotkaliśmy się z Ternem Couslandem. Z nim u swego boku mieliśmy szansę na zwycięstwo. Stało się jednak inaczej. Wpadliśmy w zasadzkę zastawioną przez królewską gwardię. Dowodząca nami Sofia Dryden i ja ledwie uszliśmy z życiem.
Użyłeś magii krwi przeciwko nim?
Oczywiście, żeby przekonywać ludzi do trzymania naszych spraw w tajemnicy. Sofia powinna mi była pozwolić na więcej. Jej skrupuły doprowadziły nas do klęski.
Dlaczego zostawiłeś strażników na pewną śmierć?
Brałem pod uwagę możliwość niepowodzenia, ale wydostanie się na wolność takiej liczby demonów było większą katastrofą niż się spodziewałem. Jednak mój cel był jasny. Musiałem znaleźć jakieś bezpieczne miejsce i położyć kres zagrożeniu ze strony demonów. Brałem tylko tych, którzy nie utrudniali mi osiągnięcia celu.
Musiałeś zdawać sobie sprawę z tego, że przyzwanie tak wielkiej ilości demonów to czyn ryzykowny.
Być może, ale chodziło o przetrwanie. To była dla nas ostatnia deska ratunku. Przez całe miesiące przygotowywałem kręgi przyzywania, badałem najmroczniejsze głębiny pustki. Była to chwila triumfu demonicznej wiedzy. Dziesiątki demonów przyzywanych moimi rękoma. Ale biorąc pod uwagę, ile było zmiennych, nie dało się uniknąć błędów w obliczeniach. A tak mało brakowało.
Perswazja. To ty też powiedziałem, że to wszystko. Pewnych rzeczy po prostu, po prostu się nie robi.
A kto decyduje o tym, co jest bezpieczne, właściwe, moralne? Zakon? Skorumpowani, żałośni, mali ludzie. A ty weź sobie do serca podstawową doktrynę Szarej Straży. Zwycięstwo za wszelką cenę!
No cóż, ale zwycięstwo oblane tym, czego nie chcemy, nie smakuje już tak dobrze. Ale cóż, a tego jest za wszelką cenę. O, Sofia Dryden wiedziała o demonach? No wiedziała, wiesz, to oczywiste.
Wydała rozkaz, ale ja i tak bym je przyzwał. Badania nad magią mogą być kontynuowane tylko pod kuratelą strażników. To szansa na ponowne odkrycie zapomnianych tajemnic starożytnego Imperium Tevinter.
Hmm. A pamiętasz, jak to się skończyło, prawda? Wiesz, no, według, przynajmniej według wizji zakonu.
To wszystko kłamstwa, które zakon rozpowszechnia, żeby podporządkować sobie magów, żeby byli mu posłuszni.
A skąd wiesz, że zakon się myli?
A skąd ty wiesz, że ma rację? Jego wiara nakazuje wiele rzeczy grzecznie przełknąć, ofiarując w zamian niewielkie pocieszenie.
Ech, no cóż, i on ma rację, i zakon ma rację, i wszyscy mają rację.
Racja jest jak dupa, każdy ma własną. Tak samo jak jest z tym zdaniem. Tak samo jest z racją, czy ze zdaniem. Racja i zdanie to prawie to samo, ale mniejsza o to. Wydajesz się być dumny z tego, co zrobiłeś.
Żałuję tylko, że zawiodłem. I że nie doprowadziłem do tego, by Arland zapłacił za swe czyny.
Tego drugiego się nie widziwia. To pierwsze, no, wydaje się być milszy niż pewnie naprawdę jesteś. O, chcę zapytać o coś innego.
Tak?
O, sprowadził mnie tutaj prawnuk Sofii, Lewi. Mów.
Panie magu, moje rodowe nazwisko od ponad stu lat jest nic nie warte. Czy masz jakieś dowody na to, że Sofia była bohaterką?
Chłopiec, który stawił czoło mgłom. A więc jednak wysłuchałeś mego wołania. <laughs> Jesteś jednym z Draydenów? Wszechświat ma jednak poczucie humoru.
Co masz na myśli?
Był ledwie chłopcem, gdy zapuścił się w głębiny tuneli rozciągających się pod szczytem. Serce miał czyste i pewien był swego. W snach dałem mu niezbędne klucze. Miał być moim wybawicielem.
Czyli faktycznie miał te sny, tylko że one nie były takie prorocze, jak mu się wydawało, tylko po prostu zmanipulowane.
Twoja praprababka była najlepszą spośród nas. Odważna, charyzmatyczna, zapalczywa, bezgranicznie oddana sprawie. Mimo to przegraliśmy. Walczyliśmy z tyranem. Tak pełni wigoru, tak nieświadomi czekających nas konsekwencji. Ale dowody? Nie ma żadnych dowodów.
Hmm, przykro mi, Lewi.
Ja miałem nadzieję, ale dziękuję ci, strażniku.
Cóż, będziesz musiał wrócić do mordowania tytanów, nic nie poradzimy. Jaki jest cel twoich eksperymentów?
Powstrzymać demoniczną falę, naprawić błędy przeszłości. Źródłem magii krwi są demony. Potrafiły przeciwstawić się wszystkiemu, co przeciw nim rzucałem. Jednakże skaza mrocznych pomiotów jest im obca. Moc, której nie potrafią się przeciwstawić.
Czyli pustka nie ma z tym całym czarnym miastem, według przynajmniej teorii zakonu, wiele wspólnego. Chociaż to też nie jest do końca prawda, ale, ale, ale. Co to za moc?
Strażnicy używają jej do wykrywania mrocznych pomiotów. Taki banał. Moje badania ujawniły dużo więcej. Ta wiedza mogłaby nie tylko ocalić szczyt wojownika. Dzięki niej strażnicy mogliby stać się jeszcze potężniejsi.
Hmm. Możesz przekazać mi to, czego się dowiedziałeś?
Zapoznałeś się już z moimi badaniami, ale z czasem, korzystając z odpowiednich materiałów, mógłbym dowiedzieć się dużo więcej.
Tylko że i z jak dużym czasem. To niegodziwe, w niczym jesteś lepszy od demonów.
Zrobiłem, co musiałem, ale pozwól mi naprawić moje błędy. Pozwól mi oczyścić to miejsce. Wówczas przyjmę karę, jaką mi wymierzysz.
Kuźwa, żal mi się go robi. Cóż, nawet nie będę mówił o tym, że tylko potwór poświęciłby innych strażników. A, no coś innego jeszcze możemy, czy to już koniec?
Tak?
Koniec.
Niech i tak będzie. Mam tylko jedną prośbę. Jeśli kieruje tobą pragnienie sprawiedliwości lub zemsty, wstrzymaj się do czasu, aż załatwimy sprawę demonów.
Ha, dopóki ostatni demon nie padnie martwy, jesteśmy sprzymierzeńcami.
Na razie musi to nam wystarczyć. Musimy udać się do wielkiej sali. Tam naprawię szkody, które tak dawno temu wyrządziłem. Będzie niebezpiecznie. Na każdym kroku atakować nas będą demony. Chodźmy.
Hmm. No cóż, zaraz tam pójdziemy. Tylko właśnie żal mi tego gościa, mimo tego, że jest takim szarlatanem, to jednak jest przykładem prawdziwego szarego strażnika. Przykładem właśnie takiego cierpio... że no jest zły, ale to jest takie połączenie znane może tak bardziej z jakichś takich obrazków, zwące się Evil, God Evil, o tak. Czyli, że dobry, zły, taki...
Pozwól, że ja to zrobię.
Albo zły, dobry, o, coś takiego. Albo dobry, zły, albo zły, dobry. Jak tam kto woli. Czyli ogólnie jest zły, ale ma dobre pobudki, o tak. Albo może lepiej, jest dobry, ale ma złe pobudki. O, to najbardziej pasuje. To chyba właśnie najbardziej tutaj wszystko wyjaśnia. Tam przynajmniej wszystko w tym miejscu, a potem chyba się już powrócić nie da, więc to było złe, gdybym tutaj wszystkiego nie zbadał. Takie pytanie właśnie, czy ja w ogóle znalazłem wszystkie części tej leksykonu z tego miejsca, bo to jest wbrew pozorom może nam się wydać nieważne, ale to jest ważne, tylko musimy to znaleźć chyba w notatkach? Nie, w księgach i pieśniach? Nie. W postaciach, w kulturze i historii. O, jest! Mamy wszystkie cztery rozdziały. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Ho, ho, ho. Talala. W takim razie powinniśmy mieć tutaj blisko taką misję poboczną. No cóż. Nie wiem, dlaczego niby jej nie otrzymaliśmy. To może jeszcze poszperam między odcinkami. W kolejnym odcinku spotkamy się już, że tak powiem, no pewnie tam na dole, jak tam już będziemy gadać z Aventiusem. Na razie i cześć ludziska. Hej!